Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Rej, a dzisiaj przed wami poradnik, jak farmić światłowody. Cześć szponie, zapraszam. Słuchajcie, pierwsze takie miejsce to jest Centrum Medyczne AVR. Tutaj możemy znaleźć 7 mikroskopów, już wam pokazuję gdzie. Skręcamy sobie tutaj w prawo. Pierwsza w prawo, Reju. Mamy dwa. Marudera. Tutaj w prawo sobie. Tutaj w lewo po słupkach. W prawo. W lewo. Wiem, jak to brzmi. <laughs> Prowadził was Rej. <laughs> Są kolejne dwa mikroskopy. No i teraz schodzimy sobie ładnie na dół. Tu jest jeden. Są dwa. Razem 7 mikroskopów. Kolejną miejscówką, gdzie możemy znaleźć właśnie mikroskopy, to jest bunkier Eli Ames. Wchodzimy sobie do środka. Znowu w prawo, w prawo, w prawo. I tu mamy tak. 2, 3, 4, 5, 6. I od razu jest stanowisko chemiczne, gdzie możemy sobie je przetworzyć. Słuchajcie, one też nam dają kryształ, jakby oprócz samego światłowodu, one też nam dają tę samą ilość kryształu. Jeszcze takim jednym miejscem, gdzie można znaleźć 4 mikroskopy, jest właśnie liceum w Morgantown. Coś stawiłem. Chodzimy sobie, idziemy do pracowni chemicznej. Słuchajcie, i z mojej strony to by było wszystko. Jeśli chodzi jeszcze o światłowody, wylatują one tylko z jednego stworzenia, które wam tutaj przykleję, gdyż znalezienie go jest naprawdę bardzo ciężkie, są to mgielne pełzacze. Z moich informacji wynika, że one nie mają jakby jednego miejsca spawnu, tylko są to spawny okazjonalne w paru miejscach i naprawdę bardzo ciężko je znaleźć. Ja szukałem je tylko i wyłącznie pół godziny i nie znalazłem ani jednego. Dziękuję wam bardzo serdecznie, mam nadzieję, że pomogłem. Trzymajcie się do następnego. Zostawcie lajka, suba. Trzymajcie się. Heja.